Cześć, cześć, witajcie moi kochani bardzo serdecznie. Ave Wam cydr, tęcza i wiadro brokatu. Mówiłam Wam, że od czasu do czasu na Instagramie, aczkolwiek również nagrywam tę audycję na YouTube, dlatego że tam jest grono jednorożców, grono słuchaczy, które też może będzie chciało wiedzieć, że od czasu do czasu Wam opowiem o czymś magicznym, jakiejś takiej magicznej sprawie i rzeczy. I dzisiaj będzie jeden z tych krótkich filmików, ale dotyczących znaczenia kart, z tym, że nie będą to karty tarota, tylko będą to karty cygańskie, karty zwyczajne. Jak wiecie, jedne pochodzą od drugich albo drugie od pierwszych. Natomiast jeżeli chodzi o znaczeniówkę, różnią się drobiazgami, z tego względu, że tarot ma jakby o jedną figurę więcej <clears throat> i posiada wielkie arkana. Natomiast znaczeniowo bardzo często, jak analizowałam znaczenie, one są dosyć podobne. Trochę inaczej je się stawia, troszeczkę inaczej interpretuje, ale tak naprawdę znaczeniowo są bardzo, bardzo podobne. I dzisiaj omawiamy asa Karo, asa kier, czyli tak naprawdę asa serce. Macie już na IGTV, także można się z tym zapoznać i będziemy sobie taką serię od czasu do czasu robić, wprowadzać, żeby omówić wszystkie karty. Tak jak as kier dotyczył miłosnych rzeczy i emocjonalnych i jest odpowiednikiem asa pucharów w tarocie, tak tutaj as karo, tak, dotyczy materii, jest odpowiednikiem asa monet. Pamiętajcie, że jako pierwsza karta i jako jedynka daje zawsze potencjał, możliwości, ten potencjał do wykorzystania, wszelkiego rodzaju początki i to zawsze przy asach trzeba pamiętać. Natomiast tutaj właśnie bardzo często mówię o sprawach urzędowych, formalnych i materialnych, także tak to trzeba brać. Jego znaczenie jest dosyć proste. W zasadzie musimy pamiętać jedynka, początki, potencjał i karo jako sprawy urzędowe, sprawy domowe, ale takie formalne. I tu już będziemy fajnie mogli sobie to znaczenie bardzo ładnie zazębiać. O czym on mówi? Mówi o wszelkich ważnych wiadomościach, ale nie emocjonalnych, chociaż emocjonalnie do jakichś tam wiadomości możemy podejść, ale nie do emocjonalnych, ale właśnie do urzędowych, formalnych, formalizujących pewne rzeczy, ustawiających nas w pozycji, że coś trzeba zainwestować, kupić, zrobić na tej zasadzie. To są wszelkiego rodzaju nowe sprawy domowe, ale nie jako miłość czy związki, tylko jako na przykład remonty, kupna, sprzedaże, dołożenie czegoś, rozmowy o pieniądzach, rozmowy o inwestycjach, o tym, jak zagospodarować jakąś materię. Czyli o takich nowych rzeczach może tutaj sugerować. Daje nam wszelkiego rodzaju umowy i porozumienia. Co prawda te umowy będą się pięknie realizowały w drugiej karcie, czyli w dwójce karo, kier to serca, karo, w dwójce karo. Dlatego, że dwójka jako karta zawsze mówi o dwoistości, dwojakości i to będzie się wtedy realizowało. Natomiast tutaj daje potencjał do właśnie takich nowych porozumień. To jest wszelkiego rodzaju korespondencja, to jest wszelkiego rodzaju wymiana zdań. Może nam sugerować awans zawodowy, może nam sugerować założenie biznesu. Tak jak mówię, to jest jak as monet w tarocie. Może nam sugerować wejście w jakieś nowe koncepcje, współpracę, możliwości. Pokazuje nam, co powinno być naszym priorytetem i gdzie powinna iść decyzyjność, czyli właśnie w stronę materii. Może nam mówić o sukcesie materialnym i sukcesie zawodowym. As Karo zwiastuje nam dużo pracy, również pośpiech i niecierpliwość z tym związane, ale i jeżeli się wyrobimy i zepniemy, to wszelkiego rodzaju uznania i korzyści, jeżeli chodzi o znaczenie tej karty. Nieporozumienia partnerskie przy tej karcie mogą się odbywać tylko właśnie na poziomie materii i finansów, co jest jakby bardzo ważnym spoiwem związku. Stety, niestety, bo jeżeli możemy się najbardziej kochać, ale jeżeli nie ułożymy wspólnie materii, tylko każdy będzie rzeźbił w swoim kierunku, to po prostu taka relacja i taki związek zwyczajnie nie wychodzi. Ale pamiętajcie, ważne rozmowy, sprawy zawodowe, sprawy domowe, inwestycje, sprawy finansowe, awanse, możliwości współpracy. To jest przede wszystkim As Karo. Oczywiście również może on mieć negatywne znaczenie, dlatego że przy kartach cygańskich bardzo często używa się właśnie kart odwróconych. No i wtedy mamy złe wiadomości, zerwanie kontaktów towarzyskich, wszelkiego rodzaju straty finansowe, zadłużenia, zależności, również łącznie z jakimiś urzędami kładącymi łapę na naszych finansach. To dopiero jest w potencjale, bo jest w asie, ale już należy uważać, żeby właśnie do tego nie doszło, tak po prostu i zwyczajnie. Jako że karo, materia, finanse Mówi również o nauce, dlatego że nauka jest zdobywanie wiedzy, kursy, szkolenia, jest również przyczynkiem czasem do kariery, jeżeli to dobrze wykorzystamy. Dlatego tutaj w negatywie może na przykład mówić o przerwaniu szkoły, zerwaniu ze szkołą, niezdanych egzaminach na przykład. Trzeba przy tej karcie uważać na pożyczki i w pozycji prostej to mówi o konstruktywnym wykorzystaniu takiej pożyczki. W pozycji odwróconej niestety możemy się totalnie wkopać i nie będzie to dobre. No właśnie o problemach materialnych i problemach z umowami. I zobaczcie, jak prosto możemy zapamiętać kartę. Tak jak mówiłam Wam o asie kier, serducho, sprawy emocjonalne i miłosne. Jedynka, potencjał. Wszystko, co jest ojcem, matką, emocją, związkiem, relacją. W pozycji odwróconej wszystko, co nie jest dobre. A tutaj mamy wszystko przy karo, co jest materią, finansem, urzędem, formalnością, czy dotyczy domu, czy umów, czy edukacji. I as daje potencjał, natomiast w pozycji odwróconej ten potencjał zwyczajnie zabiera. Nauczenie się znaczenia kart, jeżeli zrozumiemy logikę koloru, cyfry, jest bardzo proste, natomiast potem kładzenie kart już takie nie jest, żeby to połączyć w historię odpowiednią i mieć dobrą odpowiedź. Ale samo nauczenie się znaczenia kart jest bardzo fajne, bardzo proste i mam nadzieję, że Wam tymi krótkimi filmikami w tym wszystkim pomogę. Także tyle dzisiaj na Instagramie. Słuchajcie, wczoraj Wam wrzuciłam też jakiś film. Pamiętajcie, że na IGTV, na Instagramie jest tak, jak wejdziecie na moją tablicę, to jest ogólna tablica, ale jest też taki od razu opcja IGTV, tak? I na tym IGTV staram się umieszczać jakieś filmy, robić właśnie takie na żywo, żeby z Wami trochę porozmawiać, jakby tam jakieś pytania były, czy coś w międzyczasie, to wiadomo, że tak. I możecie sobie sprawdzać, jakie filmy są już umieszczone. Ja staram się robić zakładki, że karty, że coś tam, żeby to też ręce i nogi miało. No i oczywiście pamiętajcie, że ten film, jeżeli Wam się będzie wygodniej oglądało na YouTubie, tutaj, to on się również za jakiś czas na YouTubie pojawi. Załóżcie swoje księgi cieni, spisujcie sobie te krótkie informacje. Tak naprawdę można napisać książkę o jednej karcie, ale nam jest potrzebny podstawowy zarys po to, żeby potem dać pole dla intuicji. Jeżeli wiemy cyfrę, kolor, podstawę znaczeniową, to są trzy rzeczy, cztery zdania, pięć. To dalej płynie już intuicja w momencie, kiedy stawiamy karty Dlatego myślę, że warto. I pamiętajcie, że warto subskrybować, propagować dalej, dlatego że na moich kanałach, które ogarniam, czyli Instagram i YouTube, będą się pojawiały zawsze krótkie, a to magiczne, a to karciane zajawki. Tarota przerabiałam już milion razy i już mi się nie do końca chce wszystko tłumaczyć, więc na pewno będzie rzadziej. Teraz zajmiemy się innymi kartami, którymi posługuję się czasami, też je lubię, ale się nimi nie przejadłam tłumacząc. Dlatego poszły w ruch karty cygańskie i będziemy je powolutku obrabiać. No dobra, dziękuję Wam za uwagę. Dziękuję widzom YouTube'a. Pa, pa!